Hej, cześć, witajcie, z tej strony Grzybo, a w dzisiejszym odcinku gramy w Fortnite Battle Royale. Um, oczywiście zostawcie pod filmem łapkę w górę i suba na moim kanale, za co wam będę bardzo wdzięczny. Piszcie w komentarzach y, mi jakiś challenge, bo mi z challenge... No ja, ja nie mam dużo pomysłów na challenge. Tak na szybkości sprawdzam w internecie najpopularniejsze. No to w dzisiejszym odcinku będziemy grać na bez leczenia, w ogóle bez leczenia. Um, oczywiście y, tylko nie mogę używać apteczek i bandaży. Mogę używać kewy i wszystkie dowolne bronie. To jest taki challenge w sumie w spoko, bo jakby nie patrzeć, mogę używać kewy, ale muszę zrobić pięć fragów co najmniej, pięć fragów, więc trochę już bardziej tutaj się zaczynają już schody. Ehm, Okej. A na koniec odcinka pojedziemy sobie na naparzance. Ostatnio wbiłem sobie pięć leveli, ale sobie zrobimy małą przerwę, bo dzisiaj czternastego, a ostatni odcinek był dwunastego. Przesłany odcinek to był ostatnio w piątek, a to dzisiaj jest już poniedziałek. No to ten odcinek wam prześlę jutro, w wtorek. Jakoś tak, bo ja z- robię odcinek dzień wcześniej. Jak u was to jest? Um, Okej. Bez przedłużania zaczynamy. Teraz będę grać na myszce, bo uznałem, że na padzie się gra o wiele ciężej, o wiele, wiele ciężej. No i nie będę tak e, sobie utrudniać trochę sprawy jeszcze bardziej. No bo na padzie nie jestem taki najgorszy, bo mam konsolę, tam sobie gram w Call of Duty, w niektóre rzeczy. Ale to jest Xbox One i musiałbym zapłacić, żebym grał online e, trochę pieniędzy, nie? Tylko sobie ustawię szybkość myszki. O, dobra. To jest dobra. Bardzo spoko, że będzie do, wygr- do wygrania jakieś skiny. Nie skiny, tylko że e, będzie do wygrania ten. Będą do wygrania, że takie rzeczy jak na przykład e, różne malowanie kilofy w Reboot, Reboot a Friends i bardzo to polecam, bo może sobie, jeśli nie gracie w Fortnite'a tak dużo, to polecam sobie pograć, bo to, to, to ma na celu troszeczkę em, polecenie, em, jakby to powiedzieć, em, Ech, jakby, żeby zachęcić graczy do grania w końcu, bo niektórzy przyjaciele wasi nie są już tak dużo grają, czy tak, to ta akcja ma zachęcić graczy, żeby y, zaczęli z, znowu grać. Mm. Ogólnie mam takiego kolegę, który gra już od pierwszego sezonu, od któregoś tam i jakoś, jakoś sobie, jakoś e, on nie ma problemu, bo jeśli gracie od jakiegoś sezonu, to nie trzeba robić takich rzeczy. A jeśli jesteście nowi, czy nie gracie w ogóle i macie słaby loot, bardzo mało skinów, czy coś takiego, to bardzo polecam. Takie coś. Dobra. O, niebieska M K. Spoko. To wyrzucam, bo leczenia nie mogę. Przydałby się kewik. Fajnie by było. O, pompa jakaś. Dobra. Mamy kewę? Nie, mamy pompę lepszą. Bog mnie. Idę na niego chłopa. Idę na chłopa, ale on mnie już zauważył. Dostał? Macie. Dobra, leży. O Jezu, ja nie mam H P w ogóle. No ale czego tutaj by się spodziewać? Tutaj trzeba, tutaj by przydałby się taki shotgun, gdzie trzeba misować. Gdzie, skąd to było? Z dachu. Jestem tu. Dostał. dwadzieścia dwa. Mamy chłopa. Jezu, to mamy z kilku chłopów tutaj jest. O, mamy leczonko. Browarki chyba mogę. A one mi leczą H P. Hmm. No dobra, ale i tak mogę, bo też leczą kewa. Więc w sumie browarki są dobrze, żeby sobie leczyć się trochę. Tak na szybko. To się troszeczkę zabudowałam, ale mam bardzo mało ammo. No nie ma chłopów. Gdzieś tutaj jeszcze był chłop. Gdzieś tutaj go słyszałem. Jakiegoś. O, i mamy skrzynkę od razu.
I złota snajperka, o to chodzi. Dobra, jeszcze kewy, więc to mogę. To na pewno mogę. I ze snajpy ich pociągnę. Legendarna, więc spoko. To przydałoby byłaby się troszeczkę więcej ammo do um, M-ki. Bardzo by było fajnie. I mamy, dobra. Przeładuj. Więcej amunicji. Jeszcze więcej amunicji. Okej, dobra. Teraz to możemy się bić. Gdzie są chłopi? Wszyscy zginą za niedługo. Trochę maców. Dobra, jakoś sobie to zamienię za kewa. I tutaj tak. I więcej. Okej, spoko. I save przede wszystkim. sto osiemdziesiąt golda. No spoko. Bardzo fajnie. Tylko teraz znaleźć ludzi. Ja, ja muszę zrobić pięć fragów, a mam dopiero jednego. I mam bardzo mało H P. No nie no, w sumie to nie tak mało. Bo kewy jest. I mam chyba chłopa widziałem. Jak podskaczę. Nie no, na pewno tutaj nie jest pusto. I mamy N P C-ta. To sobie do niego zagadamy. I przyjmiemy jakieś zlecenie. Ciekawie by było. Psiak. Dzwoń do drzwi. To raczej. Gdzieś na sklepowej zadybie jest. Chłop. On go poszukał. Gdzie jest? O, mam chłopa. Jest na dachu. Dostał sześćdziesiąt. Niżej, dobra, jest. Jest dobrze. Przeładowane. Więcej maców, ale ja mam mało H P. Okej, spokojnie. I kew. Złoty. Okej, dobra. Nie wiem, czy zwiększyli y, lepszy lód. Dali. Co? Ale co ja robię? Ja mam chyba kolejnego jeszcze chłopa. Chyba. Przyda... Chciałbym, żeby wypadły jakieś browarki. Czy co? Było spoko bardzo.
Nie, no, nie mówcie mi, mów, powiedzcie mi, że zwiększono e, lód lepszy, że jest. Nie, no bo naprawdę, że jest, wypada tak se złota snajperka i złoty P dziewięćdziesiąt chłopowi, no to em, tak średnio rozumiem. Że taki lu-, dobry lód na takiej, em, no w sumie dobrej, w sumie to dobra miejscowa. Hmm, tylko gdybym znalazł kewiki, właśnie, które znalazłem. O, dobra, to sobie kewiki sobie zostawiamy, zostawimy.
No. Halo, grzyb. Grzybolina.
Hmm.
Grzybol.
No tak, kolega mi do mnie e, sobie będzie grać teraz.
Grzybol. No grzybol. Halo.
Mm. E, no, w końcu opuścił ekipę. Jak nagrywam odcinek, Marek, to nie powinno się um, ten, bo ja coś sądzę, że on, że on ogląda ten odcinek. Ja tak sobie myślę. To, to jest sto procent pewne. Jestem tego pewny. Okej, mamy jeszcze tutaj troszeczkę, możemy sobie zlutować, ale fajnie by było, gdybym znalazł ludzi. Jeszcze. Naprawdę fajnie by było. Mamy macy. Dobra, lecimy do strefy. Nie ma co. Tylko żebym znalazł jakieś browarki, to by było spoko. Ale dobra. Już nie będę narzekać. Przydałby się w sumie też dobry, duży kew. Fajnie by było. Wyłączymy sobie to radio. Nie wiem dlaczego akurat na odcinku wchodzą mi koledzy, ale może potem sobie z nimi pogram. Nie teraz. I mamy człowieka. Nie. To jest niemożliwe. Że mam taki dobry lód i go nie korzy-, z niego nie korzystam. Ach, dobra, lecimy z kolejnym razem. Nie wiem, czy to dobry pomysł, żebym zrobił pięć fragów, ale challenge to mus to mus, no. Piszcie, czy chcecie jakąś kolejną serię, jakąś fajną, nie wiem, piszcie w komentarzach. Ja, z-, ja, jeśli napiszecie w komentarzach, nie ma problemu, zrobię. Może nie z wszystkiego, na przykład płatnych gry, gier jak A C Valhalla, Assassin's Creed Valhalla albo Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, bo problem bym miał z przesłaniem tego na laptopa z konsoli. Naprawdę by był problem.
Dobra, gdzie by polecieć? Na przyjemny park sobie polecimy. To jest w sumie spoko miejscowa. Przywrócono. Dobra. Raczej wy nie słyszycie chyba tego, co moi koledzy mówią przez czat. Chyba nie. No bo raczej e, ten. No nie, raczej nie słyszycie, bo ta moja aplikacja, w której nagrywam e, filmy, no to raczej e, no tak nie działa jak e, u Farella albo Jacoba, że słychać wszystkich. Można to sobie co najwyżej zmontować. W sumie. Jeśli pi piszcie, jeśli chcecie dowiedzieć się, jak montować, jak przyspieszać filmy, jeśli jest coś nudnego, to ja wam nagram tutorial, jeśli chcecie. Ale musi być, ale jeśli chcecie, żebym to zrobił, musi być łapka w górę pod filmem. Robię kolejny odcinek z Fortnite'a. Jedna łapka w górę. No i snajperka mi wy... jest. Ej no, to jest dziwne, że tak dużo jest, taki jest dobry teraz lód, że niebieskie rzeczy ciągle wypadają. To jest w sumie spoko. Wcześniej nie wypadało tak często. Nie wiem, czy to tylko mi, ale nie, tego, tego nie możemy. Nade'ów mogę, nade'y mogę używać. To jest spoko. Przydałaby się pompa albo coś takiego, czym da się strzelać bez przycelowywania. Yy, to by był bardzo wdzięczny, ale niestety tutaj wypadła tylko mi snajperka. No fajnie. Tutaj zlutowano już. Nie, tutaj. Gdzie chłopy są? Dlaczego na mnie się uwzięły te boty? No, dobra, to jest niemożliwe. Zauważył mnie? Zauważył mnie chłop? Ta, zauważył. Tak leci do mnie. Nie, lutuję domek, dobra. Luz. Ja idę po lut. Gdzieś tutaj, gdyby było spoko. Gdyby było jak coś dobrego. Czym da się... Gdyby kewy były, to by było spoko. Ale mamy szarą M K, dobra. W końcu jakaś normalna broń, którą da się strzelać.
Nie. Dobra, nie, ja już lecę na naparzankę, bo to tego, ten challenge jest dla mnie niemożliwy. Dwa fragi zrobić, trzy fragi jeszcze da się, da się to zrobić, ale dwa, ale pięć fragów yy, bez leczenia tak średnio. No tak średnio. Mm. No dobra, lecimy na naparzance. Bo ostatecznie myślę, że będę nagrywać tak, że będzie najpierw challenge, druga połowa filmu, jak już albo ukończę ten challenge, albo po kilku próbach nie zrobię tego challenge'u, no to lecimy na naparzankę, żeby wam jakoś to umilić czas, bo moje odcinki mogą się wydawać trochę nudne, jak na to nie patrzeć te challenge, ale naparzanka, no naparzanka no to nie jest yy, nudna, yy, ten, nudna yy, yy, gierka. Na naparzance się spoko gra i jest, myślę, że dla was też yy, to jest jakby spoko. Tak myślę, jeśli nie, to napiszcie mi w komentarzach. A mi, mi się wydaje, że to jest dobry pomysł tak na omijanie wam czasu. Mm, bo moje odcinki mogą być nudne, naprawdę. Jak sobie te, je oglądam tak, sobie patrzę w montowaniu, jak to wygląda, to wygląda to trochę słabo. Tak przynajmniej myślę. Jeśli nie mam racji, no to napiszcie w komentarzach. A jeśli zostawicie na moim kanale będzie pięć subskrypcji, powstaje nowa wersja, yy, seria, typu, no nie wiem, może nie, fo, yy, nie z Fortnite'a, nowa seria typu yy, yy, gram yy, w Brawl Stars może też być, nie wiem jak chcecie. Będzie powstanie nowa seria, jeśli na moim kanale będzie pięć yy, subów i to trwa do, yy, już wam powiem, yy, dwudziestego grudnia. Nie no, dam wam więcej czasu, ale myślę, że dwa suby to nie jest aż tak dużo. Tak myślę przynajmniej. Um, jeśli, ale, ale nie musi być z Brawl Stars, jeśli nie chcecie. To może być z czego innego, bo wiem, że Brawl Stars jest już trochę hejtowane. Bo no, gierka już nudna bardzo. Grałem w Brawl Stars kilka dni i mi się znudziło po kilka, kilku dniach. Ale jeśli chcecie, żebym na was nagrał, nie ma problemu. Jeśli chcecie oczywiście.
Tam jest skrzynka, dobra. Mam browarki. Dobra. Przydałaby się M K, spoko by było. Albo Scar. No, to by było dobrze. Nagrywam. Nagrywam. Dobra? Dobra. Zielone żeby potem. Dobra. Ej, myślę, że nie trafię z tego. No jestem. To będzie jakiś krótki odcinek, bo no... To będzie bardzo krótki odcinek, bo nie chcę nagrywać tak długo odcinka, bo to według mnie to jest może trochę strata czasu, będzie jeden odcinek dziennie, tak sobie jest troszeczkę mniejszy limit niż wcześniej, że dwa odcinki wcześniej dziennie, ale no niestety to jest konieczne. Dobra. Przepraszam, że się do was nie odzywam, ale no jestem troszeczkę już mm, podenerwowany, nie wiem w sumie, bo już za niedługo będzie koniec półrocza, będą już e, ten, święta, Wigilia, no to raczej wtedy, wtedy nie będzie dużo odcinków, wtedy, wtedy będzie praktycznie w ogóle. No bo jednak Wigilia to Wigilia. Mm, mm, to tak średnio.
Na następnym odcinku myślę, że będą takie challenge w sumie to dla was, że musicie nabić tyle łapek, tyle subów, żeby coś powstało fajnego. Jakaś nowa seria czy cokolwiek. Przydałoby się więcej drewna. A chciałbym w końcu zrobić na swoim kanale tak, ym, no, że wy widzi, na swoim kanale pierwszego wina. Bo zrobiłem już dwa winy, w, na kilka na w sumie winów na, yy, na niektórych rzeczach. Na przykład na parzance to łatwo robić winy, nie? Ale już nie wiem, czy na parach, parach zrobiłem raz win, kilka razy wina w sumie, trzy, ym, i na oddziałach cztery. Więc chciałbym w końcu zrobić pierwszego wina na swoim kanale. Został? Dobra, jest, spoko. Essa. G nie będę przejmować. Jest łatwo. Łatwiutko. Ja bym poszedł do strefy sem i bym coś z tym zrobił. Bym na przykład to przeładował i sobie zamienił tą snajperkę. Niech to. Dobra. Lecimy i przejmujemy H G. High Granda. Przejmujemy tam, to zrobimy. Dobra, ten zginął, to wiadomo. Chciałbym wygrać tą rozgrywkę. W sumie to zrobiłem już kilka winów na swoim kanale. Na, na, ale na naparzance, nigdy w Battle Royale.
Łatwo. M K bierzemy i ammo do M K. Ajajaj. Ona to, ona to strzelba oddech smoka. A fajnie by było ją mieć. Lecimy tam, przejmujemy H G. osiem H P. Nie, ja to zginę na pewno. To jest pewne. Aha, on zleciał do mnie. Naprawdę? Nie strzelił do mnie kilkaset razy. Tak samo jak ja do niego. Dobra, zabudujemy tutaj. Aha, no fajnie. No fajnie, że mi robią plecy. Super. Nie no. Spoko. C. Spoko. Zginął? Zginął. Ja to sobie przejął za chwilę. A już myślałem, że go upokorzę. Ja już tak sobie myślałem. Nie no, to jest łatwe. Ja bym sobie zmienił budowlaniec na jakieś... Yy... Pa. No fajnie. Dobra, nie trzeba to, to ich tam podjechać z karabinem maszynowym. To wlecieć na pałę albo ze snajpą. Ale to z daleka już. No nie, no nie gadaj, że oni klapsowali. Przejmujemy H G. Mm. Wojacie, ale może by mnie nie klapsowali. Aha, oni mi weszedł do boksu tak se. Ale to już jest dwadzieścia sześć minut, dwadzieścia siedem. O jacie. No nie, no to trochę długi, trochę długi odcinek będzie. Ale jeden. Jeden nie. Już nie mam zamiaru nagrywać więcej.
Nie no, tych... Ile ich tam jest? Ile ich tak w ogóle jest? Bo to jest trochę dziwne, że ich jest aż tak szesnastu na jedenastu. No fajnie. No to fajna gierka. To moja? Nie, to nie moja. Jezus! Dobra, choć te dziesięć tysięcy expa. Zobaczymy, ile będę mieć końcowo expa. Wbiłem, czy wbiję jakiś poziom? Raczej nie. Ale warto sprawdzić. Dobra. Tutaj też. Aha, no fajnie. Dobra. To już będzie na tyle z tego odcinka. Ja się z wami żegnam serdecznie. Pa!